Witajcie, z strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, a w dzisiejszym odcinku recenzja budżetówek od Anty. Buty, które tak naprawdę, no poza brudem na podeszwie, to za bardzo nie mają minusów. W szczególności w tej cenie, gdzie na S K Store możecie je powinąć za jakieś dwieście złotych. I uważam, że w jutrzejszej topce butów do trzystu złotych będą dość wysoko, wink wink. No, a tak serio, zanim przejdziemy do recenzji tych butów, pamiętajcie zasubskrybować ten kanał i dodatkowo pamiętajcie polubić ten film i lecimy już z materiałem. Buty te, podstawową rzeczą, która mnie w nich wkurza, od razu to podkreślę, to sznurowadła. Mimo że są tanie, zobaczcie, jakie one są miękkie. To są tanie sznurowadła, chyba, nie wiem, no wyglądają na tanie, ale się tak skubane rozwiązują. Nawet jak mocno zawiążę, to zobaczcie. Już. One są tak mięciutkie, tak się rozwiązują i są do tego długie, więc chociaż trochę wam już się poluzują, to już od razu, kurna, deptacie sobie po sznurowadłach. I to mnie giga drażni w tych butach. I to jest ich <laughs> największy minus, tak szczerze, więc jeśli... Nie wiem jak w innych C W, bo może w innych C W jest normalnie, ale tutaj pierwsze co, to wymieniłbym sznurowadła. Jak jesteśmy już przy sznurowadłach, to omówmy najpierw cholewkę. Tutaj w środku bardzo fajnie zapada się ta pięta. Tutaj naprawdę jest świetnie, jest bardzo miło i ja tutaj nie mam żadnych problemów. Dodatkowo, jeśli chodzi o wkładanie stopy, to od razu podkreślę, to nie są buty dla szerokiej stopy. Nie są. Nie są, jest tu dość wąsko. Na początku myślałem, że dla mnie na wysokie podbicie też nie będzie za dobrze, ale te sznurowadła są na tyle długie i tak naprawdę mi wysokie podbicie zaczyna się dość daleko, więc yy, tutaj ten miękki język troszkę odwinięty, tylko tutaj nawet tych nie musiałem luzować, więc tutaj akurat było gicior. Język mięciutki, cholewka, naprawdę wszystko tutaj jest bardzo fajne, poduszki fajnej jakości, bardzo miękkie. Tutaj wewnątrz tego nie widać i ja też się zdziwiłem na początek, ale tutaj jest wyścielane jeszcze pod tą siateczką syntetyczną takim materiałem jak tutaj wewnątrz od poduszki, nawet bardziej miękkim. I tutaj wszędzie jest tak mięciutko, przy tym, że nie traci na tym lockdown stopy, ponieważ na zewnątrz jest ta siatka syntetyczna, która to wszystko spina. I powiem wam, że naprawdę za dwieście złotych Jest to but super. Uważam, że, jeden, że będzie to z moich go-to butów na outdoor w tym sezonie. W szczególności, że nie mam tu białej podeszwy. I tutaj, no widać gdzieniegdzie uwalenie, ale uważam, że nie ma spiny z tym. No a ta cholewka to się w ogóle nie brudzi, co jest dla mnie mega zaskoczeniem, bo tak, miałem zdeptane i w ogóle nie jest brudna. To jest dla mnie wow. A czasami mamy buty, które są czerwone i widać na przykład na nich brud. E, tak jest, niech pomyślę. O, no już o podziemskich to nie mówmy, bo one są strasznie uwalone. Mm, co my tu mamy? A, nie będę mówił, bo to spoileruję troszkę jutrzejszy odcinek, więc podziemskich jutro nie ma, to nie są buty do trzystu złotych, więc tutaj dajmy spokój. No, wróćmy do samych butów. Więc jakby jeszcze wymienić te sznurowadła na takie lepiej ściągające i lepiej trzymające, to uważam, że lockdown stopy byłby tu naprawdę na bardzo, bardzo, bardzo fajnym poziomie. Wentylacja uważam, że troszeczkę traci przez to, że mamy tutaj dodatkową jeszcze warstwę materiału, która sprawia, że jest naprawdę wygodnie, ale no wiadomo, troszkę to ogranicza wentylację. Chociaż ten materiał, jak widzicie, cały jest tutaj też, jakby się przyjrzeć, cały jest podziurkowany, żeby oddychał, ale ja i tak uważam, że można by to zrobić lepiej. Więc tutaj troszeczkę minusik, odrobinkę yy, z mojej strony. Jeśli chodzi o podeszwę. Amortyzacja nie jest wybitna, od razu to podkreślę, jest e, porządna, jest porządną amortyzacją. E, nie mam z nią najmniejszych problemów, ale nie jest czymś giga wybitnym. Wiadomo, nie spodziewajmy się w butach za dwie stówy jakiejś giga wybitnej amortyzacji. Natomiast jeśli chodzi o trakcję, uważam, że jest zaskakująco dobra. Naprawdę. Ja tymi butami... O, sznurowadło. No i to jest właśnie problem tych sznurowadeł. Ja nimi na brudnej hali potrafiłem grać i nie mieć ochoty wywalić ich przez okno. Oczywiście gdzieniegdzie zgubiły mi gripa, ale na naszej hali to wszystko gubi gripa. Więc tam to nawet yy, kobiacze potrafią zgubić gripa, więc tutaj jesteśmy... Nie wiem, jeśli ktokolwiek z oglądających to grał u, na, u nas na hali szkoły podstawowej numer dziewięć w Kutnie, to <laughs> może dać znaka, bo to nie jest tylko moja opinia, ale po prostu tak jest. No, dodatkowo, sama w sobie podeszwa jest bardzo wytrzymała, ponieważ ta guma to jest z betonu, więc uważam, tak jak mówiłem, że outdoorową będą to jedne z moich go-to butów, no bo tak naprawdę jeśli podeszwa jest wytrzymała, buty są wygodne i one są bardzo low, czyli perfekto dla mnie na outdoor, nie będzie mi szkoda ich zniszczyć, bo co one są dwieście złotych, no to buty Shaka tyle kosztują. To za, porównując buty Shaka i te, to Ech. I dajcie znać też, czy chcielibyście, żebym nagrał jeszcze jakieś nowe, nowsze buty Shaka, teraz dużo ich jest. Może któreś nowe się poprawiły i trzeba będzie naprawić moją opinię o tym. No i cóż, ja uważam, że te buty all around są bardzo, bardzo fajne. One w niczym nie są wybitne, tak naprawdę, ale w niczym nie są złe. One są we wszystkim porządne, porządne. No może poza amortyzacją, bo amortyzacja po prostu jest ok. Ale wszystko inne jest naprawdę fajne, mi nic nie przeszkadza w tym bucie. I ja uważam, że za cenę dwieście złotych, ja na przykład teraz, tak jak myślę, to nie wiem, czy bym ich nawet do top ten butów sezonu nie wrzucił, po prostu przez to, że są tak tanie. I za tą cenę taka jakość to jest naprawdę wow. I po raz kolejny Chińczyki bardzo pozytywnie zaskakują. Nike po raz kolejny wychodzi na kradziejów, że za cztery razy więcej nie potrafią zrobić cztery razy lepszego buta, a nawet dwa razy lepszego buta nie potrafią zrobić, więc no tutaj jest kolejny problem Nike'a. No a my co, moi drodzy? Kończymy tą recenzję. Ogólnie buty polecam. Na outdoor, no na halę też, jeśli nie masz budżetu, to ja, dla mnie nie byłby to, czy wiecie, ja to nie mam przypału grać w butach za dwadzieścia złotych. Ja potrafię chodzić yy, po mieście w butach tej, tych biedronkowych, więc dla, dla mnie nie ma czegoś takiego jak wstyd. Więc wstydu nie byłoby grać w tych butach. I uważam, że też sprawią się bardzo fajnie, bardzo fajnie. Dobra, z mojej strony to już wszystko i do zobaczenia w kolejnym odcinku już jutro. Topka butów do trzystu złotych. Nara.